Towarzystwo i muzeum w ciągu pięćdziesięciolecia dokonało kilku rzeczy, nie będę o nich mówił, bo nie jest to okoliczność. Ale chcieliśmy przy tej okazji złożyć podziękowania tym, którzy w pięćdziesięcioleciu funkcjonowania zarysowali się, zapisali się znacząco w historii funkcjonowania muzeum i towarzystwa. Ci najważniejsi są wymienieni na tablicy. Zdecydowana większość nie żyje. Wśród żyjących jest dwóch, Jan Ogar i Eugeniusz Onak. Nie wiem, czy są z nami na sali. Gienek Onak był poturbowany trochę. O, jest Eugeniusz Onak. pięćdziesiąt lat w towarzystwie. I ciągle aktywny. Jak są jakieś sprawy gospodarcze, to towarzystwo opiera się na Gienku Onaku i na Janu Radoniu. Chciałbym w imieniu, chciałbym w imieniu Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa złożyć niektórym obecnym tutaj serdeczne podziękowania. Myśmy na tę okoliczność wydali takie, takie statuetki, które symbolizują po pierwsze twardy kamień, bo tacy jesteśmy i musimy być. Po drugie mosiądz, na którym jest napis, wizerunek Wincentego Witosa i napis pięćdziesiąt lat Muzeum i Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa, Wierzchosławice dwa tysiące dwadzieścia dwa. I symbole współtwórców, współorganizatorów tegoż Muzeum Okręgowe, wójt gminy Wierzchosławice i Towarzystwo. Chciałbym y, pierwszą statuetkę wręczyć wraz z podziękowaniem Marku, Marek Steindel, bardzo proszę, prawnuk. Bardzo proszę, Andrzeju. Wręczymy tą pierwszą statuetkę prezesowi Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysławowi. Bardzo proszę, prezesie, zostań z nami. Kolejne statuetki będziecie wręczać, a ja będę mówił.
Nie. Pozwólcie, że teraz ja... Aha, tu jest mikrofon, dobrze, bo tu prezes się nieco speszył, ale następna statuetka do wręczenia to jest właśnie dla długoletniego prezesa Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa, aktualnego prezesa A przepraszam, bo jestem no nie, nie, <laughs> nieobyty, widzę. No więc y, dziękuję w imieniu Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa, dziękuję długoletniemu i aktualnemu prezesowi, y, koledze Ryszardowi Ochwatowi, no i oczywiście dla niego, jako ten dowód naszej wdzięczności i pamięci, no właśnie też taka statuetka. Ryśku,
To ja będę mówił, a, a wy wręczajcie. Kolejną statuetkę wraz z podziękowaniem dla wiceprezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana Mateusza Szpytmy. Od pierwszych lat życia zawodowego z ruchem ludowym. E, odkąd w I P N-ie zawsze wspólnie e, robiliśmy dobre dzieła. Dziękuję Ci serdecznie, prezesie. A to, co najważniejsze, to trzeba powiedzieć, przed nami wznowienie wydania dzieł Wincentego Witosa. Właśnie podpisaliśmy umowę w tej sprawie, w tej intencji. Dziękuję za to, co było i za to, co, co będzie. Bardzo proszę.
To dla mnie bardzo wielki zaszczyt. Jestem pod wielkim wrażeniem tego, co towarzystwo przez te pięćdziesiąt lat zrobiło, ale mieliście tak znakomitych założycieli, że trudno było się spodziewać inaczej. Naprawdę mieć wśród, wśród siebie Stanisława Mierzwę to wielki, wielki zaszczyt, wielkie zobowiązanie. Ja poproszę panią dyrektor tylko z oddziału I P N w Krakowie. My w I P N nie, nie zapominamy o Wincentym Witosie. W tym roku nie tylko ukazał się komiks, o którym wspominał pan prezes, ale także drugie wydanie albumu o Wincentym Witosie. Na ręce pana prezesa towarzystwa pozwolę sobie go przekazać.
Bardzo proszę doktora Jana Hebdę. Podpisuję książki. Poproszę. Bardzo proszę wiceprezesa. Kolejny Janusz Solak. Henryk Wojciechowski proszony i Janusz Solak proszony. Inaczej. Można tak powiedzieć, muszę dodać, ale to później dodam o fundatorze. Bardzo proszę.
Henryk Wojciechowski jest tym, który nie szczędzi własnego czasu, własnego rodzinnego, żeby pracować na rzecz utrzymania pamięci i kultywowania pamięci o Wincentym Witosie. Dziękujemy bardzo. Czy jest Janusz Sola? Tak nawiasem mówiąc, pomysłodawca, twórca i wykonawca tej statuetki. Prezes firmy Bruk-Bet, Krzysztof Witkowski, lub przedstawiciel firmy Bruk-Bet. Jest Stanisław Dziubla, były burmistrz Żabna. Pan Krzysztof Witkowski jest z nami od dziesiątek lat. I zawsze ten, ten wkład i udział firmy Bruk-Bet jest mile widziany, znaczący i dziękujemy serdecznie. I na koniec w sprawie statuetek Stanisława Piestrzyńska. O, o parę dni się spóźniła, żeby być na liście członków założycieli. Dosłownie. Wierność, oddanie, pilnowanie finansów. Dziękujemy serdecznie. Podziękowania wręczyć medale. Coś nie działa znowu, tak? Teraz słychać? Halo? Ja wyczytam nazwiska osób, które, którym chcielibyśmy wręczyć w ramach podziękowania medale. Bardzo proszę e, Waldemara Pawlaka, przewodniczącego Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego. Bardzo proszę Stanisława Sorysa, radnego Sejmiku Wojewódzkiego, wieloletniego członka, który zostawił znaczące ślady tam, gdzie, gdzie, gdzie Witos bywał. Bardzo proszę jednej z pierwszych szkół w Gromniku, jako naczelnik tej gminy.
Bardzo proszę, Muzeum Historii Ruchu Ludowego. Przedstawicielka Muzeum Historii Ruchu Ludowego Roś. Bardzo proszę przekazać kierownictwu Januszowi Ginzburgowi. Roman Witos, Chmura Jan. Bardzo proszę. Czy ktoś z rodziny długoletniego prezesa świętej pamięci Franciszka Kiecia jest z nami na sali?
Serdeczne gratulacje, prosimy o przyjęcie. Proszę bardzo.
Czy ktoś z rodziny Kieciów jest może na sali? Nie ma.
Ja sobie pozwolę koledze Witosowi, prawnuka Witosa.
Dowieziemy.
Gratulacje.
Dziękuję, gratuluję jeszcze raz, dziękuję wszystkim za wkład.